I kolejny kościół barokowy przy głównej ulicy, ale to, co jest interesujące, to to, że jest cały w takim wystroju biało-czerwonym. I tu pani, która pilnuje, udzieliła nam informacji, że to jest związane oczywiście z śmiercią Chrystusa. Kolor biały symbolizuje wodę, która wypłynęła z boku Chrystusa, a kolor czerwony to oczywiście krew. Ale przyznam się wam, że pierwszy raz w życiu widzę tak udekorowany kościół na okres postu. Dla mnie to jest coś niebywałego. To pokazuje, jak różne są oblicza tej religijności europejskiej. I to są stacje Drogi Krzyżowej. Teraz dopiero dzięki mojemu przyjacielowi udało mi się to rozczytać. Faktycznie to są stacje Drogi Krzyżowej. Zobaczcie. To tylko potwierdza to moje stwierdzenie, jak różne są oblicza religijności europejskiej. Mówi się o zeświecczeniu środowisk, społeczeństw. No ale kochani, ktoś to musiał wykonać. Ktoś to musiał zawiesić. Czyli jest jeszcze duża liczba wiernych, którzy przy tym pracowali.
Naprawdę, słuchajcie, wierzę, że jest 100 kościołów w Palermo. Wierzę, że to momentami jest taka religijność deklaratywna, ale w tej religijności jednak jest jakaś dziwna moc. Oczywiście można powiedzieć, że to nie tak, ale ja to tak odczytuję, że to jest taka moc w tej religijności. I dobrze, że w różnych kościołach powstają takie zwyczaje związane z tą naszą religijnością. Pozdrawiam z kolejnego barokowego kościoła w Palermo.